Dzień dobry. Zapraszam na kolejne zajęcia z języka polskiego. Słuchajcie, dzisiaj przerabiamy ostatnią waszą lekturę w pamiętniku Zofii Bobrówny Juliusza Słowackiego. Tam mam dla was taką fajną kartę pracy. Na samym końcu konspektu ją znajdziecie. Ja króciutko jeszcze o niej opowiem, ale najpierw chciałbym coś powiedzieć w ogóle o Juliuszu Słowackim. Ja nie umieściłem wam zdjęcia w konspekcie Juliusza Słowackiego, ale myślę sobie, że fajnie by było, gdybyście sobie coś doczytali na temat tego autora. Pamiętajcie, to jest lektura, czyli pracujecie w lekturownikach. Fajnie by było, gdybyście jakąś notatkę biograficzną w lekturowniku umieścili pod tą lekturą. Pamiętajcie, że lekturownik ma swoje prawa, ja w konspekcie o tym mówię, czyli jakąś stronę tytułową, trzeba to wciągnąć do spisu treści w lekturowniku. Oczywiście zgodnie ze stronami, na których się to znajduje. Pamiętajcie, że lekturownik możecie ozdabiać, możecie jakieś swoje przemyślenia, cytaty dodawać. Pełna dowolność. Z mojej strony ja się domagam tylko, żeby była strona tytułowa i żeby było to. Co dacie więcej, pamiętajcie, to od was zależy, będzie wam kiedyś tam być może łatwiej. A wiersz jest ważny, dlatego że napisał go Juliusz Słowacki. To znaczy wszystko to, co macie w lekturownikach, jest ważne. Ale chodzi tutaj o to, że to jest taka wasza pierwsza przygoda, powiedzmy, z całym utworem, bo fragmenty Pana Tadeusza z tej epoki już przerabialiście, ale to jest pierwszy wasz utwór romantyczny, który przerabiacie w całości, od początku do końca, nie jakieś wybrane fragmenty. Dlatego to ważne. Juliusz Słowacki jako poeta też jest ważny, dlatego że będziecie przerabiali w całości jego Balladynę. Będziecie przerabiali kiedyś tam Kordiana, będziecie taki dość długi utwór, wiersz Testament mój przerabiali. Jeszcze jakieś tam inne rzeczy też się w międzyczasie pojawią. Także to jest poeta, jeden z ważniejszych poetów polskich, a jeśli chodzi o romantyzm, no to jest jeden z tych najważniejszych, bo Mickiewicz, Słowacki, Krasiński i właściwie później Norwid. I tyle. Dlatego jest ważny. Co by można o Słowackim powiedzieć? Pamiętajcie, ja tu ciągle mówię romantyzm, romantyzm, romantyzm. No romantyzm się każdemu kojarzy z jakąś romantyczną miłością i oni tacy byli. Warto, żebyście skupili się, jeśli mieliście już lekcję, bo ja nie do końca jestem pewny, ale chyba mieliście już, o powstaniach listopadowym, o styczniowym, to to są właściwie powstania, o Wiośnie Ludów. To to są powstania, które przypadają na czas romantyzmu. To jest właśnie taki czas nie tylko nieszczęśliwych kochanków, nieszczęśliwie zakochanych ludzi, ale przede wszystkim w Polsce czasy, kiedy Polacy, no, walczyli, starali się odzyskać niepodległość. Pamiętajcie, to jest czas, kiedy Polska jest pod zaborami. Ta nazwa na pewno wam nie jest obca. Trzy zabory. Z historii warto sobie zrobić małą powtórkę. Jeśli chodzi o romantyzm, zaręczam wam, że warto, bo tej epoki i ludzi, którzy wtedy tworzyli, nie da się zrozumieć, nie wiedząc, co się działo wtedy w Polsce. Pamiętajcie, to jest niesamowicie bardzo złączona epoka z tym, co się działo w polityce, co się działo na świecie ogólnie. Polacy ciągle myśleli, że jakoś uda im się, prawda? O zaborach nie będę teraz mówił. Samo życie Słowackiego jest takie bardzo, bym powiedział, przesiąknięte tą polityką, tymi zaborami. On się urodził w Krzemieńcu, to jest dzisiejsza Ukraina. Wtedy to się znalazło bodajże pod zaborem rosyjskim, także już wtedy Słowacki jedną nogą wiedział, że jest Polakiem, a z drugiej strony, no, jego ziemia była gdzieś tam poza. On był z rodu szlacheckiego, bodajże herbu Leliwa. A może jeszcze tak powiem, bo pamiętam, urodził się w 1809, a zmarł w 1849 roku, czyli żył dość krótko. No i samo to, że urodził się w Krzemieńcu, a zmarł w Paryżu, czyli na obczyźnie, gdzieś tam z daleka, to wam też powinno zasugerować, dlaczego on takie wiersze jak w pamiętniku pisał. Bo przecież jak przeczytacie już ten wiersz, a on tam w tym konspekcie jest, to zauważycie, że to jest wiersz poświęcony właściwie jakiejś jednej wielkiej tęsknocie. Tu w tej karcie się pojawia takie słowo nostalgia. Ja nie będę wam teraz mówił, co znaczy słowo nostalgia. Wy sobie to sprawdźcie, jeśli ktoś nie jest pewny. Ale tak analizując po kolei. No właściwie nawet w tej karcie pracy ja wam zadaję to, czego ja nie zrobiłem za was. To wszystko dotyczy, no, jakiejś wielkiej tęsknoty za krajem, za Krzemieńcem, za Polską, za ojczyzną, za Polakami, za obyczajami i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, może i nam się wydaje, że łatwo jest mieszkać gdzieś z daleka od tego, gdzie się żyło, od tych obyczajów, od przyrody nawet, bo tutaj większość dotyczy przyrody. Znaczy, sami zobaczcie, że podmiot liryczny prosi, no, o coś związanego z przyrodą. Nie mogę powiedzieć tak do końca.
Także to wszystko powoduje, że jemu jest niesamowicie smutno gdzieś tam, gdzie jest. No ale wracając do karty. To słuchajcie, częściowo wypełniłem. Podmiot liryczny. W konspekcie na samym początku ja wam podaję genezę. To będzie ważne do tego punktu. Tu jest geneza utworu, możecie to wykorzystać. Nostalgię sobie znajdziecie w internecie. Emigrant. No tutaj bym się chciał, żebyście się odnieśli do tego, nie kim jest emigrant, bo o definicję emigranta chciałbym, żebyście podali sobie tu, ale czy przypadkiem Juliusz Słowacki nie jest emigrantem? Pomyślcie o tym. Tutaj pytanie o elementy natury, przyrody. I podałem wam jeden, wy znajdźcie inne cytaty. Czym jest dla podmiotu lirycznego, czym jest dla poety i Zosi. Bo tu też jest jedno z pytań, tu jest, kim jest adresat, no przecież tu mamy w pamiętniku Zofii Bobrówny, ale to wy się już nad tym zastanówcie. Wydaje mi się, też w konspekcie naprowadzam was, że sobie z tym wszystkim poradzicie. Może trochę bardziej omówię teraz tą część, czwórkę. A mianowicie środki stylistyczne, uosobienie, czyli personifikacja, czasami jest to zamiennie nazywane, czyli nadanie cech ludzkich czemuś, co człowiekiem nie jest. Może to być jakiś element przyrody, zjawisko jakieś, jakiś przedmiot, czyli to są uosobienia. Epitety, czyli najczęściej są to przymiotniki określające rzeczownik. One dookreślają. One powodują, że ten obraz poetycki jest dokładniejszy. Łatwiej nam jest sobie go wyobrazić. No i mamy metafory, przenośnie. Tak naprawdę chciałbym, żebyście, gdy mówię o metaforach i przenośniach, żebyście przede wszystkim zwrócili uwagę na to, o co prosi podmiot liryczny. Bo tak naprawdę to jest jedna wielka metafora. To, co mu ma też dać, to, co ewentualnie przywiezie adresatka. Słuchajcie, proszę was tutaj też o to, żebyście zdefiniowali apostrofę. Oczywiście internet, ja tak krótko powiem teraz, apostrofa, no jest to bezpośredni zwrot do czegoś lub do kogoś. No i tu wam podaję. Niechaj mię Zośka o wiersze nie prosi. Zwraca się do Zośki. Zastanówcie się, po co jest apostrofa, dlaczego Juliusz Słowacki używa tej apostrofy, albo dlaczego inaczej poeci używają apostrof. Wydaje mi się, że sobie z tym poradzicie. Pamiętajcie, chciałbym, żebyście w tym lekturowniku nie tylko ograniczyli się do tej karty pracy, ale żebyście również zrobili tam coś więcej. Tak jak mówiłem na początku, to tylko i wyłącznie od was zależy, ale to, wierzcie mi, kiedyś przełoży się na to, że w ósmej klasie przed egzaminem będzie wam łatwiej. Macie też do zrobienia, tak jak pamiętam, tam jakąś kartę pracy.
Chociaż nie, wy nie macie. Dobra. Także myślę, że sobie z tym poradzicie. Nie ograniczajcie się tylko i wyłącznie do tego. Zaskoczcie mnie. No, w tym roku chyba mnie nie zaskoczycie szkolnym, ale w przyszłym na pewno sobie wezmę te lekturowniki i zobaczę. I na pewno jakieś oceny wam za to wpadną. Gdyby były jakieś wątpliwości, piszcie, ja odpowiem. Postaram się was naprowadzić, ale myślę, że to nie jest trudny wiersz, że sobie z nim poradzicie. Też tam w konspekcie proponuję wam, no nie kusiłem się o to, żebym wam tu czytał ten wiersz. Postanowiłem, że niech to będą dwie różne interpretacje. Podałem wam tam linki. Jedna jest aktorska, druga śpiewana, Marek Grechuta. Być może rodzice wiedzą, kim był Marek Grechuta i zespół Anawa. A jak nie, posłuchajcie. Fajnie się słucha. Wzbogaci to waszą też wiedzę. Na dzisiaj tyle. Do widzenia.